Dymu miałczek, dym. Miałczek. O, zajebiście, no. Dobra. Słuchaj, wszystko tu jest do zniszczenia, Bartek.
Tak, dobra.
Biurko do połamania, klapy.
Nie, biurko akurat, biurko jest Franka.
A, czyli biurko nie.
O,
Dobra. W zapisie. Świeca.
Hejo!
I te targety, co nie zrobione są niestety przez śnieg.
Białczek.
Bardziej na niego.
Tu się kończy, końcówka jest chyba.
Dobra. To jest jakaś taka wata, co to jest? Dobra. Jeszcze, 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 czekajmy. To będzie trochę więcej. Dobra. Seba, kartki. I wrzucamy jeszcze kartki. Rozpierducha, rozpierducha. Więcej kartek, więcej kartek. Dobra, dawaj monitory.
Tak, nie odsuń się, bo go blokuję w rzucaniu.
Dobra, kończy nam się świeca. Biurko i odchodzisz. Dawaj biurko.
To moje biurko!
Odchodzisz.
Prawie połamali moje biurko.
Ale widzisz.
Dobra, spoko, mamy na pewno.
Niech przyjdzie do mnie świat i powie mi, że ja mam jedno życie, które mija, jedno, a nie dwa. Niech przyjdzie do mnie ktoś i niech się stanie coś, co wyrwie mnie z letargu, w którym jestem sobie sam na złość. Zapada noc, zimowa noc, A ja ciągle w biurze, mam biuro na górze, w nim targety duże i wyścigi szczurze, tu sanki i łyżwy, hulanki znów przyszły. Tak bawi się, bawi się świat, tak bawią dzieciaki, ja i ja. Nie daję w to wiary, że jestem za stary, bo ciągle coś w duszy mi gra. Zapada noc, zimowa noc, patrz, pada śnieg. Ja chcę, by zasypał mnie i te targety, co niezrobione są niestety. Przez śnieg wołam twoje imię. Ty przyjdź, daj mi wiosnę w zimie. Już nie czekajmy, przespałem wszystkie swe deadline'y. Żebyś przyszła ty i by się spełniły sny. Marzyłem przez te wszystkie lata, nie stało się nic. Chciałem grać w pierwszej lidze, tak jak Legia, Pogoń, Widzew. Na treningi nie chodziłem, swojej pracy nienawidzę. Zapada noc, zimowa noc. Mam teraz asapy, fakapy i briefy, meetingi spokojne jak wiece antify. Sanki i łyżwy, hulanki znów przyszły. Tak bawi się, bawi się świat, tak bawią dzieciaki, ja i ja. Nie daję w to wiary, że jestem za stary, bo ciągle coś w duszy mi gra. Zapada noc, zimowa noc, patrz, pada śnieg. Ja chcę, by zasypał mnie i te targety, co niezrobione są niestety.